Dzień dobry, dzisiaj postanowiłam poruszyć temat ubezpieczeń mieszkaniowych, bo często Państwo pytacie mnie, czy wyślę Wam na maila na przykład ileś tam ofert zrobionych ubezpieczenia mieszkania. Otóż nie robię czegoś takiego, bo każda firma ma swoją specyfikę, swoje odrębne zapisy w ogólnych warunkach i te zakresy się bardzo od siebie różnią. Niby wydaje się z pozoru, jak się spojrzy na polisę, że ona wygląda podobnie. Można wpisać nawet identyczne te same sumy ubezpieczenia i to nie znaczy, że to ubezpieczenie jest takie samo. Ono w tym momencie różni się po prostu zakresem. W jednym może być powódź, w drugim nie ma powodzi. W jednym są przepięcia, w drugim nie ma. Są koszty poszukiwania przyczyny szkody albo ich nie ma. Są pewne zdarzenia, na przykład mamy taką różnicę, że albo są ryzyka nazwane, czyli wymienione jakby po kolei, za jakie ryzyka towarzystwo odpowiada, albo tak zwany all risk, czyli wszystkie ryzyka, minus te, które są wyłączone. I te wyłączone też są wtedy wymienione. Zazwyczaj jest tak, że w all riskowym zakresie jest dużo większy zakres, bo jeżeli nie jest coś wymienione w tych, które nie dotyczą, to zawsze jest brane pod uwagę i tu mamy możliwość skorzystania jakby ze świadczenia w momencie, kiedy zdarzy się coś bardzo nietypowego. Coś, czego normalnie w standardowych warunkach ubezpieczenia nie ma, bo nawet nikt o tym nie pomyślał. Tu natomiast będzie taka ochrona. Czyli zawsze ta wersja all risk, czyli od wszystkich ryzyk, jest szersza, pełniejsza, no ale też i składka wtedy jest wyższa, tak? Czyli musimy pytać przede wszystkim o to, jaki zakres jest danego wariantu. I teraz ja sobie policzyłam tutaj taki zakres przykładowy na mieszkanie, które mieści się w centrum Wałbrzycha, bo kod pocztowy tutaj też ma znaczenie. Takie samo mieszkanie w Warszawie będzie drożej kosztowało. Centrum Wałbrzycha mieszkanie warte trzysta tysięcy, środek od ognia i innych zdarzeń ubezpieczony na czterdzieści tysięcy i na piętnaście tysięcy od kradzieży i do tego jest jeszcze O C w życiu prywatnym dołożone, tak? I już Państwu mówię te ceny, jakie powychodziły. W jednym z towarzystw, w którym jest możliwość zrobienia trzech różnych ofert, wyszło tak: dwieście dziewięćdziesiąt sześć, czterysta czterdzieści cztery i pięćset osiem. Czyli każdy wariant różni się od siebie składką dosyć znacznie, ale też i zakresem.
Bo ten za pięćset osiem to jest właśnie ten all riskowy, czyli od wszystkich ryzyk, tak? Z kolei w innym towarzystwie jest zrobiony taki no, sztywny pakiet, w którym nie za bardzo można tam coś pozmieniać wewnątrz, tylko powpisywałam te same sumy ubezpieczenia. I tutaj bez powodzi trzysta sześćdziesiąt pięć wychodzi, a z powodzią trzysta siedemdziesiąt pięć. I tu w tej firmie nie ma możliwości zrobienia wariantu all-riskowego, tak? Różnią się też tym, że w jednym jest O C w życiu prywatnym na dwieście tysięcy sztywno i nie można tego zmienić, w drugim można między trzydzieści tysięcy a dziewięćset tysięcy nawet zmienić sumę ubezpieczenia, no i tu w związku z tym też mogą powstać różnice w składce. Także proszę się mi nie dziwić, jak zapraszam do biura i wypytuję Państwa o to, na czym Wam zależy i tak dalej, i ustalamy wspólnie, jaki wariant tego ubezpieczenia przyjmiemy, bo tak naprawdę na odległość to nie ma sensu, bo nie jesteście w stanie, w stanie ocenić rzetelnie, co jest wewnątrz. No po prostu musielibyście czytać wszystkie ogólne warunki, no nie sądzę, żeby ktoś to faktycznie rzetelnie zrobił, usiadł i, i przejrzał. Dlatego zawsze zapraszam wszystkich do biura, chętnie pomogę, podpowiem, na co zwrócić uwagę, wypytam Was, na czym Wam zależy i tak dalej. I dostosujemy do możliwości i portfela, i do tego, co chcecie ubezpieczyć. Także mm, to taka uwaga ogólna, a w kolejnym filmiku powiem troszkę, o co chodzi w O C w życiu prywatnym. A tym razem kłaniam się ślicznie. Zapraszam do subskrybowania jak zwykle. Do widzenia.